Zacisze. Zespół nasz powstał w marcu 2007 roku. No, zaczynaliśmy od kilku osób, od czterech. W tej chwili jest nas już 15 osób. Śpiewamy piosenki biesiadne, ludowe, no i takie okolicznościowe, prawda? Także miło spędzamy czas, panie są zgrane, lubią pracować.
Wy nie udawajcie, jeśli chcecie tańczyć, to nam poklaskajcie. Laj, la, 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 laj, la, la.
Skoro takie gromkie oklaski, to jeszcze jeden numer.
Świetny repertuar. No i znowu nieoceniony pan Tomasz Nowacki, czyli nie może być lepiej. Czekamy.
Akurat sprzedaję stary i nowy Koszalin, bo maluję tutaj na olej, moje prace są malowane olejną. No i pokazuję po prostu, jak wyglądał dawniej Koszalin. Praktycznie tematyka jest różnorodna, ale przede wszystkim jest Koszalin, który chcę pokazać ludziom, jak wyglądał dawniej, jak wygląda dziś. Można po prostu sobie porównać zmiany w Koszalinie, także.